Ciao a tutti! Witam się z Wami bardzo serdecznie i dzisiaj będzie odcinek obiecany, czyli będę opowiadać o swojej pracy. Temat jest bardzo, bardzo świeży, bo swoją pracę zaczęłam 3 tygodnie temu, w związku z tym jakby nie mam jeszcze jakichś dużych historii do opowiedzenia, co się dzieje, jakich mam klientów, ale mogę Wam opowiedzieć, jak to się zaczęło, jak to wyglądało, żebyście mogli dowiedzieć się, jaki był początek tej mojej przygody z pracą. Jakby plan na początku był taki i był zrealizowany w 100%. Był taki, że przyjeżdżam tutaj, szukam szkoły językowej, uczę się języka i w dalszej kolejności szukam pracy. I faktycznie tak było, że od jakichś 2 miesięcy szukałam pracy, zastanawiałam się, co robić, rozglądałam się i jak wiecie, w niedalekiej okolicy jest outlet, w związku z tym jakby szansa na pracę w outlecie się znalazła, właściwie nawet 2 szanse. Natomiast praca, którą znalazłam w tym outlecie, była sezonową pracą, w związku z tym ja stwierdziłam, że wolę jeszcze przez chwilę pouczyć się języka. Mój pies bawi się piłką. Rodino! Wolałam przez 2 miesiące pouczyć się języka i później znaleźć faktycznie pracę, która będzie mnie satysfakcjonowała. I tak też zrobiłam. To znaczy nie przyjęłam tych 2 ofert pracy, które miałam w outlecie, tylko stwierdziłam, że poczekam, poczekałam i faktycznie w tym momencie mam pracę. Pracę, zacznijmy od tego, że znalazłam po znajomości, czyli nie z oferty, nie z jakiegoś ogłoszenia, nie gdzieś tam znalazłam w gazecie, nic z tych rzeczy, znalazłam po znajomości. Jakby to muszę się do tego przyznać, że tak faktycznie się stało, że mój mąż zna właściciela tej siłowni, bo pracuje w siłowni. Mój mąż zna właściciela siłowni i on szukał kogoś do pracy w recepcji. W związku z tym jakby mój mąż stwierdził, że dlaczego nie ja. No i tak też się stało, że ja zaczęłam w tej recepcji w siłowni pracować. Czyli już wiecie, że pracę znalazłam po znajomości, pracuję w siłowni i pracuję na recepcji siłowni. Na czym polega moja praca? Na tą chwilę moja praca polega na tym, że osoby, które przychodzą i są zainteresowane tą siłownią, patrzą, oglądają, zwiedzają, zadają pytania dotyczące tej siłowni. I ja generalnie odpowiedzi na te pytania, ja odpowiadam na te pytania z tego punktu widzenia takiego administracyjnego. Natomiast są osoby, czyli instruktorzy, którzy odpowiadają na pytania związane stricte z tym, jakie kursy, co robimy, na co to wpływa, jak to tam trzeba robić i tak dalej. W związku z tym na tą chwilę moja praca wygląda tak, że po prostu osoba przychodzi do nas do siłowni, no i ja ją oprowadzam po siłowni, pokazuję jej, gdzie co mamy, jak to wygląda, jak to funkcjonuje i tak dalej. W przyszłości, to znaczy myślę, że już w przyszłym tygodniu, będzie tak, że będę się również zajmowała sprzedażą abonamentów, czyli po prostu będę pobierała opłaty, będę wprowadzała wszystko do systemu, będę zajmowała się kartami, w sensie takimi do wejścia, Także będę po prostu się zajmowała całą tą sprawą administracyjno-recepcyjną, będę pomagała, jeśli będzie jakiś problem gdzieś tam na siłowni, coś będzie nie tak, to ja będę się tym zajmowała. Na tą chwilę, tak jak powiedziałam, siłownia jest jeszcze w fazie otwarcia, w przyszłym tygodniu otwieramy, w związku z tym jakby te moje obowiązki będą się jeszcze tam klarować w przeciągu najbliższego czasu. Do mojej pracy dojeżdżam samochodem, mimo że pracę mam bardzo, bardzo blisko, bo zajmuje mi 5 minut samochodem dojazd do tej pracy. Natomiast jakby zima była, w sensie było dosyć chłodno teraz, więc stwierdziłam, że po prostu nie będę ryzykować i marznąć i po prostu dojeżdżam samochodem. Natomiast plan jest taki, tego nie wiem, nie obiecuję Wam, że to się zrealizuje, ale jakby plan mam taki, że kiedy przyjdzie lato, albo trochę się cieplej zrobi, czyli tak jak teraz, będę dojeżdżać do pracy rowerem albo będę dochodzić na piechotę. To zobaczymy, bo to niestety w trakcie się okaże, jak faktycznie wyjdzie. Kolejna rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, to jaki jest mój czas pracy. To znaczy siłownia jest taką instytucją, która pracuje 24 godziny prawie na dobę, 7 dni w tygodniu to na pewno. I generalnie siłownia otwiera się o godzinie 9 i zamyka o godzinie 9 wieczorem. Tak przez cały tydzień. W soboty i w niedzielę jest tylko różnica, bo w soboty siłownia otwiera się o godzinie 9 i zamyka o godzinie 18, a w niedzielę otwiera się o godzinie 10 i zamyka się o godzinie 14 albo 15. W związku z tym jakby takie są moje godziny pracy, dlatego że pracuję ja i moja koleżanka Włoszka. W związku z tym pracujemy we dwie na recepcji i musimy tą recepcję jakby wiecie, o co chodzi, po prostu musimy pracować w trakcie otwarcia godzin otwarcia siłowni. Tak, więc jesteśmy dwie, więc musimy to jakoś tam sobie jak nam wygodnie ustawiać. Jeśli chodzi o czas pracy, już wiecie. Jeśli chodzi o osoby, które ze mną pracują, no to właściwie pracuję z samymi Włochami. Trenerzy są Włochami, właściciele są Włochami, w związku z tym nie ma wokół mnie nikogo, kto tam jest innej narodowości. Czy to dobrze, czy to źle, tego nie wiem, natomiast jakby tak jest, po prostu. Jeśli chodzi o moje zarobki, bo jakby nie ukrywam tego, że pracuję i że zarabiam teraz jakieś tam pieniążki. Nie zarabiam dużo. Siłownia się dopiero otwiera, w związku z tym jakby potencjał jest jakiś na przyszłość, że będę zarabiać więcej. Zarabiam 700 euro miesięcznie. I mam całą siłownię za darmo i generalnie jakby to tyle. Dostaję oczywiście strój firmowy, czyli po prostu koszulkę z logo siłowni.
No w zasadzie tyle. Jakby sami ocenicie, czy to jest mało, czy to jest dużo. Moim zdaniem to jest mało, natomiast ja wiem, że to jest dopiero początek, to znaczy jakby otwieramy, my jesteśmy tą grupą, która po prostu zaczyna wszystko, czyli tą grupą, która po prostu będzie wiedziała wszystko od samego początku. Wiem, że jest szansa na to, że będę zarabiać więcej w przyszłości i dopóki ta praca mi się podoba, a podoba mi się, w sensie lubię ludzi, lubię miejsce, do którego chodzę. Na razie nie spotkałam takich klientów, stricte klientów, ale osoby, które przychodzą i dopytują się o tą siłownię, są naprawdę super fajne, super sympatyczne, więc myślę, że po prostu będzie mi się podobać ta praca. To nie jest praca bardzo problematyczna, to nie jest praca, że ja muszę gdzieś tam zadzwonić i powiedzieć komuś, nie wiem, że czegoś nie zrobił. Nie, to jest po prostu praca, gdzie ludzie przychodzą, gdzie ludzie mają potrenować, mają się poczuć lepiej, mają z tej siłowni wyjść zadowoleni. W związku z tym jakby do moich zdań należy po prostu to, żeby z nimi porozmawiać. Jestem dobra w gadaniu, w związku z tym nie mam dużych problemów, żeby z ludźmi rozmawiać. I to w zasadzie byłoby chyba na tyle. Nie wiem, czy jeśli macie jakieś pytania co do mojej pracy, to piszcie mi w komentarzach. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mój Facebook, <clears throat> gdzie też możecie mi zadawać pytania, gdzie możecie do mnie pisać i generalnie gdzie możecie się ze mną przywitać za każdym razem. Co jeszcze bym chciała? A, chciałabym Wam powiedzieć, że będą się na moim kanale pojawiać, i to pewnie już zdążyliście zauważyć, filmiki związane z tym, kim jestem, jaka jestem, co robię, czym się zajmuję, jak wygląda moje życie codzienne. W związku z tym wybaczcie, <clears throat> jeśli nie podobają Wam się. A jeśli Wam się podobają, to obiecuję, że będzie ich więcej. To chyba tyle, kochani. Żegnam się z Wami na dzisiaj. Widzimy się w następnym filmiku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Pa!